Masza i Niedźwiedź. Krótkie filmy.
Luty to miesiąc podmuchów i walentynek. Zamierzam właśnie sprawić mu wielką niespodziankę. Hej, Luty! Proszę!
Hmm? Mm-mm.
Hmm, od miłości nie można uciec! Wow! <laughs> Chcesz czy nie, dam ci to i już! To dla was! Chcecie czy nie, dam je wam i już! Chcecie czy nie, dostaniecie je!
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Hmm, zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet, powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!